Szczęść Boże, dobry wieczór. Klaudiusz Pobudzin. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dzisiaj z nami czołowy publicysta Polski, Jan Maria Jackowski. Szczęść Boże, witam panie redaktorze.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Prawie prosto z Rzymu.
Prawie prosto, tak, wczoraj wróciłem.
No właśnie, zanim porozmawiamy jeszcze o beatyfikacji, to zaczniemy od tematów zza Atlantyku. Amerykanie zlikwidowali, zabili, zamordowali Osamę Bin Ladena.
No to, to, to z tego, co sami Amerykanie mówią, no było to mord na zlecenie wykonany przy pomocy aparatu największego czy najsilniejszego państwa obecnie na świecie. I muszę powiedzieć, że z bardzo mieszanymi uczuciami podchodzę do tej informacji, abstrahując już od tego, ki-, za kogo był przedstawiony Bin Laden w światowych mediach przez ostatnie lata. Ale faktem jest, że przez wiele lat był to bardzo bliski współpracownik C I A i rządu Stanów Zjednoczonych i odgrywał ważną rolę w politycznych i militarnych działaniach Stanów Zjednoczonych na globalnej scenie. W którymś momencie okazało się, że jest to wróg publiczny numer jeden, ścigany przez cały świat. Obwiniany jest za mm, ataki na World Trade Center z dwa tysiące, z jedenastego września dwa tysiące jedenastego roku.
Pierwszego.
Przepraszam, pierwszego oczywiście, w tym roku będzie dziesięć, dziesięć lat. I dlaczego mieszane uczucia? Dlatego, że jeżeli największe mocarstwo na świecie nie stos-, nie działa na podstawie prawa, to znaczy, że mamy bezprawie jako element ładu światowego i z tego punktu widzenia uważam, że dużo lepiej by było, jeżeli zostałby schwytany i rzeczywiście doszłoby do procesu przed jakimś trybunałem czy przed sądem w Stanach Zjednoczonych i byłyby spełnione procedury no, demokratycznego y, i państwa prawa. Natomiast tu to wspólne oglądanie to trochę przypominało takie filmy Śmierć na żywo Bernarda Traveniera, czy, czy, czy jakiś PlayStation, jakieś gry po prostu, czy taki film był Patriota bodajże kiedyś, gdzie pokazywano właśnie tego typu akcje, które są kontrolowane z jakichś tam tajemnych sal, gdzie się monitoruje przebieg akcji tak zwanego likwidowania ludzi, no ale za tym stoi zawsze żywe morderstwo. No i pytanie jest takie, czy my jesteśmy, żyjemy w cywilizowanym świecie, który stosuje jakieś zasady moralne, czy my jesteśmy na etapie kodeksu Hammurabiego, czy Starego Testamentu, gdzie jest oko za oko, ząb za ząb i element zemsty takiej plemiennej jest z fundamentem działania. No i dlatego uważam, że jest to przejaw barba, bar, Jest to przejaw bar- barbarzyństwa, z którym mamy obecnie do czynienia i skoro rząd Stanów Zjednoczonych tak sobie z palca może zastrzelić każdego człowieka na świecie, jeszcze nie na swoim terytorium, można powiedzieć, że nikt bezpieczny na świecie chodzić nie może. Ale ja tutaj już pomijając jakby ten aspekt, to warto też zwrócić uwagę na kilka innych kwestii. Po pierwsze, jest to rozgrywka wewnętrzna w Stanach Zjednoczonych. Barack Obama potrzebował sukcesu, ponieważ jego prezydentura jest generalnie krytykowana i próbuje się ratować. Po drugie, odwrócić uwagę od niejasnego, niejasnej kwestii związanej z jego aktem urodzenia. To jest ważne w Stanach Zjednoczonych, ponieważ Amerykanin nieurodzony na terytorium Stanów Zjednoczonych konstytucyjnie nie ma możliwości kandydowania. W związku z tym, jeżeli by się okazało, że ktoś, kto chce być prezydentem, no ma na przykład podrobiony ten dokument i ta sprawa by została o, o, odczytana, no to wtedy z mocy konstytucji nie mógłby sprawować tego urzędu. Co prawda administracja Baracka Obamy okazała ten dokument, ale nie wszystkie niejasności z nim związane zostały rozstrzygnięte. W związku z tym też jest to element odwracania uwagi. No i po trzecie, dlaczego nie sąd? No z, z moim zdaniem z oczywistego powodu, że gdyby Osama Bin Laden zeznawał i, i powiedział to, o czym on wie, to nie wiadomo, kto by był tutaj, że tak powiem, podsądnym w tym procesie, gdyby ujawnił mechanizmy działania C I A czy jakichś innych służb specjalnych Stanów Zjednoczonych, czy w ogóle jakichś innych służb specjalnych, niekoniecznie tylko Stanów Zjednoczonych, ale po, to mogłoby być coś takiego jak rewelacje WikiLeaks odnośnie funkcjonowania dyplomacji. A i y, przecież WikiLeaks ujawniło niemoralność dzisiejszej polityki i po prostu to, że my żyjemy w świecie barbarzyńskim, pozbawionym jakichkolwiek praw, y, gdzie po prostu można bezkarnie robić rzeczy straszne, które, za, za które zwykły obywatel po prostu idzie do więzienia, a rządzący czy politycy po prostu mówią, że to jest właśnie pragmatyzm.
Są naciski na administrację amerykańską, by opublikowała zdjęcie Osamy Bin Ladena. Na razie Amerykanie mówią nie.
No, ja generalnie uważam, że y, Amerykanie po, po obaleniu muru berlińskiego, no mówiąc w skrócie, czyli po przemianach osiemdziesiątego dziewiątego roku, które właśnie Polska zainicjowała, jak wiadomo, Stali się takim, uznali sami siebie za jedyne globalne hipermocarstwo, które pełni rolę takiego żandarmu rezerwatu światowego, rolę żandarma rezerwatu światowego i wybrali również wojnę jako najprostszy sposób rozwiązywania wszelkich problemów, bo proszę zauważyć, ile przez te ostatnie dwadzieścia kilka lat wojen i różnych konfliktów zbrojnych i tak zwanych interwencji, misji, różnie to się tak sofistycznie nazywa, ale w gruncie rzeczy oznacza to przelew krwi. Ile tych, tego rodzaju zdarzeń było w ostatnich dwudziestu kilku latach. No mamy do czynienia po prostu z, z tym, że wojnę uznano za naj, najtańszy sposób prowadzenia polityki i mamy bezsensowną wojnę w Afganistanie, z której nie ma dobrego wyjścia. Przed nami, zdaje się, będzie kolejny bezsensowny konflikt w Libii, konflikt w Iraku, który nie ma końca, problem Iranu, o którym się mówi, ale zdaje się, że też tam jest chęć, żeby to przy pomocy militarnej rozwiązać. I właściwie można powiedzieć, że te książki science fiction o tym świecie za ileś lat, w którym jakieś dwa zwalczające się obozy, czy trzy zwalczające się obozy, to, to co wydawało się fikcją literacką, no to po prostu staje się niestety naszą ponurą rzeczywistością. I stąd wydaje mi się, że Amerykanie tak kurczowo próbują utrzymać pozycję wiodącego hipermocarstwa, a tymczasem powolutku, po cichutku rośnie na, naprawdę lider potężny światowy. Są to Chiny, które w tej chwili prowadzą bardzo zręczną, sprytną i długofalową y, politykę. Także jesteśmy świadkami ogromnych przemian, a wracając do pańskiego pytania odnośnie zdjęcia, w tej chwili nie ma dobrego wyjścia, bo jeżeli ta fotografia nie zostanie opublikowana, to znaczna część światowej opinii publicznej uzna, że jest to mistyfikacja. Zresztą my nie mamy dowodów. Ktoś nam opowiadał w telewizji, że zastrzelono kogoś, podobno na oczach dzieci. Gdzieś tam czytałem jakąś depeszę właśnie, że to na oczach zastrzelono, a to jeżeli zastrzelono, nieuzbrojono, jeżeli zastrzelono, znaczy, że była mo- mo- możliwość ujęcia i wywiezienia, skoro ciało można było wyjąć, to i żywego człowieka można było obezwładnić i wywieźć z terenu tego.
Nieuzbrojony był. Pierwotnie mówiono.
Czyli można go było poddać, to nie była jakaś potyczka, bitwa, czy tam strzelanina, w wyniku której po prostu dokonano w normalnym świecie mordu, tak, na zlecenie. Wystawiono cel i przynajmniej tak to przedstawiały same władze amerykańskie. W związku z powyższym nieopublikowanie tego zdjęcia będzie różne teorie, które się pojawiają. Wystarczy wejść w internet i poczytać i to z bardzo różnych stron te komentarze się pojawiają. Opublikowanie tego zdjęcia no, będzie policzkiem w twarz y, dla islamistów.
Bez względu na to, czy uznawali metody stosowane przez tych terrorystów za słuszne, czy nie, ale będzie to jakieś wyzwanie, które spowoduje, że w ogóle generalnie biały człowiek czy cywilizacja europejska będzie traktowana jako wróg, wróg religii muzułmańskiej, co każdego chrześcijanina, a już wiemy, że chrześcijanie są mordowani przecież sto siedemdziesiąt tysięcy rocznie i w tej chwili ta sytuacja w skali świata się pogorszy. I właściwie można powiedzieć, że była to taka, tak, taka krótkowzroczność, to co zostało zrobione, no i do tego pokazanie opinii światowej, że mo- możni tego świata mogą bezkarnie zabijać.
A jakie to konsekwencje pana zdaniem może mieć dla Polski?
No, konsekwencje różnorakie, no bo my robi, robimy się, przy, był taki okres, żeśmy po prostu byli wasalami Stanów Zjednoczonych i, i po, pamięta pan redaktor i myślę, że telewidzowie również, jak opowiadano takie bajeczki przed wojną w Iraku, w której Polska wzięła udział, no, że za to będą kontrakty dla polskich firm. No, figa z makiem, żadnych kontraktów nie było. Opinia publiczna nawet części łapała, no co prawda jest to wojna, no ale trochę kasy zarobimy. Widzimy niemoralność tej polityki jest słuszna i świętej pamięci ojciec Musiał, jezuita, z którym niekoniecznie się zgadzałem w jego różnych poglądach, napisał taki słynny tekst wtedy w Rzeczpospolitej, że po prostu Pola, polscy żołnierze pełnią rolę najemników do zabijania, co wywołało wtedy, że to misja, że patriotyzm, że tak dalej. No i się okazało, że po pierwsze Hussein nie miał, Saddam Hussein nie miał żadnej broni, a przy, po, przyczyną tej wojny oficjalną było to, że jest tam jakoby broń masowego rażenia, która stanowi zagrożenie dla świata. W związku z tym trzeba to zneutralizować. No i tak samo pewnie się niedługo okaże, że Saddam, że Osama Bin Laden to wcale nie kierował no, tą, tym, co się nazywa Al-Kaidą, bo tak naprawdę z tego, co czytamy, no to tam z tym skrzydłem wojskowym czy ekonomicznym zupełnie inni ludzie kierują. Można powiedzieć, że w pewnym sensie, no, może nawet był na uboczu tego wszystkiego i w pewien sposób zrobiono z niego męczennika, dając z kolei paliwo rzeczywiście dla groźnych tych ruchów islamskich. Mówię o tych skrajnych, radykalnych, które reagują na co? No one reagują na bezbożność Zachodu, tak? Zachód mówi, nie ma religii, nie ma moralności i tak dalej, co dla mentalności islamskiej jest nie do przyjęcia i dlatego islamiści traktują y, obecny Stany Zjednoczone czy część Europy jako wielkiego szatana, tak, który po prostu zagraża ich tożsamości, ich religii. Także To jest, bo to są bardzo skomplikowane sprawy, ja je może w tej chwili tak troszeczkę upraszczam, ale to jest naprawdę drażnienie gniazda os po prostu dla jakichś krótkowzrocznych celów i to jeszcze do końca nie amerykańskich celów, to powiedzmy sobie jasno, bo ja nie wierzę, żeby przeciętny Amerykanin miał interes, żeby bić się z całym światem w imię interesów paru koncernów czy, czy, czy jakichś lobby finansowych, które za tym wszystkim gdzieś tam stoją.
Bardzo krytykowana była kanclerz Niemiec Angela Merkel za radość z zabicia Bin Ladena.
No, ja też uważam i tutaj po, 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 podzielam ten, ten, ten pogląd, że jeżeli ktoś się przedstawia jako chrześcijanin, to trudno, żeby się cieszył z zabijania ludzi. No po prostu są do tego procedury. Tak jak mówiliśmy, no można było ująć Bin Ladena, można go było postawić przed Trybunałem Międzynarodowym, względnie przed Trybunałem Amerykańskim i po prostu odbyć proces i, i, i dać, no, stosować jakieś procedury prawne, które są ogólnie stosowane. Natomiast wyrażanie takiej radości, no, uważam, że trudno nazwać to nawet niezręcznością, no to coś więcej pokazuje.
Drugi dzień maja, wszystkie oczy skierowane na Amerykę, a dzień wcześniej, pierwszego maja, wszystkie oczy skierowane na Rzym, Wadowice. Pan redaktor uczestniczył w uroczystościach beatyfikacyjnych Ojca Świętego Jana Pawła drugiego.
Tak jest. Pojechałem z pielgrzymką autokarową, z żoną żeśmy pojechali, ja musiałem dzień wcześniej wrócić, żona dzisiaj przed, przed chwilą dosłownie wróciła. No i rzeczywiście było to, trudno było nie być na placu Świętego Piotra. I rzeczywiście nie wiem, ilu było Polaków, ale czuło się dominację Polaków. Aczkolwiek też nie było tak, że byli tylko Polacy i trochę Włochów, ponieważ byli pielgrzymi z całego świata, od Kanady, Stanów Zjednoczonych, z krajów europejskich, z Argentyny. No po prostu widać, jak kult błogosławionego Jana Pawła drugiego żywo, jest bardzo żywy i to w skali całego świata. To jest po prostu niesamowite. To my mówimy nasz papież, nasz wielki rodak, ale to jest właściwie papież wszystkich ludzi dobrej woli i święty wszystkich ludzi dobrej woli. I, i właściwie bogactwo tego pontyfikatu jest tak ogromne, że każdy może znaleźć coś, co osobiście do niego najgłębiej przemawia. To jest po prostu niesamowite w postaci Jana Pawła drugiego, intelektualisty, teologa, a później w, w, w kwiecie pontyfikatu człowieka, który z każdym umiał nawiązać kontakt, bez względu na to, z jakiej kultury ten ktoś przybywał i, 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 i z, i z jakiej grupy społecznej, i, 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 z, jakiej, i z, jakich, z jakimi horyzontami intelektualnymi. To jest po prostu coś nie, niezwykłego. I, i rzeczywiście ta atmosfera na placu i te setki tysięcy ludzi, które Po kilkadziesiąt godzin nie spały, czekały. W warunkach rzeczywiście no, takich trudnych. No bez wody, bez, bez możliwości położenia się, wymęczonych, ale szczęśliwych. Szczęśliwych po prostu, że mogą uczestniczyć w tym wydarzeniu. Jak teraz czytam niektóre komentarze osób, które tutaj takie mądralińskie i przemądrzałe różne mądrości wymyślają, a na tym placu nie były, nie doświadczyły tego, to ludzie więcej pokory po prostu.
No właśnie, niektóre media ekscytowały się tym, że karetki jeżdżą, że, że trudne warunki, że brak organizacji. No, no pielgrzymka, rozumiem, to też jest jakieś ofiarowanie swojego cierpienia, jakieś umartwienie się.
Oczywiście jest to umartwienie i jest to poszukiwanie sensu w tym umartwieniu i to jest właśnie to ubogacanie się i poszukiwanie człowieczeństwa. No ale my żyjemy w takiej cywilizacji medialnej, która mówi, że sensem istnienia człowieka jest samorealizacja, tak? Czy ja mogę kogoś zabić, bo ja się wtedy samorealizuję? No po prostu trudno, ten ktoś miał pecha, bo akurat stał, był elementem służącym mi do mojej samorealizacji, tak? A chrześcijaństwo mówi zupełnie coś innego. Że sensem i celem życia człowieka jest zbawienie, jest ta perspektywa wieczności. I ci ludzie, którzy byli na placu Świętego Piotra, bez względu na to, z jakich krajów i kontynentów przybywali, to dla nich wszystkich było to oczywiste. I to się widziało, to się czuło i było to niezwykłe porozumienie, mimo że bariery językowe, jakieś inne, ale po prostu wszyscy by byli braćmi na tym placu i rzeczywiście to, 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 było, to, było, to było niezwykłe. I jeszcze w takim wymiarze, bo my trochę jesteśmy przyzwyczajeni, jak Ojciec Święty przyjeżdżał do Polski na pielgrzymki, prawda? No to było takie poczucie wspólnoty, ale wspólnoty w ramach jednego narodu. Natomiast tu było takie pewne uniwersum, po prostu Kościół jest powszechny. Byli ludzie z Filipin, którzy tak niesamowite świadectwa o Janie Pawle drugim przedstawili, że trudno aż było uwierzyć, że tak potrafili odczytać niezwykłość Jana Pawła drugiego. Bo nam się wydaje, że tylko my jesteśmy w stanie no, zrozumieć, bo znamy te konteksty historyczne, polityczne, historię Kościoła w okresie P R L u w, w Polsce, to wszystko. A tu się okazało, że ludzie z innych kultur znakomicie to po prostu to, to, to co swoim życiem dawał świadectwo Jan Paweł drugi. Ale myślę też, i to szczególnie mnie uderzyło właśnie, że też ten ostatni okres pontyfikatu, kiedy Jan Paweł drugi zmagał się z takim ludzkim, ogromnym cierpieniem, że właśnie to jest siłą jego. Nie tylko te wspaniałe encykliki, te wspaniałe homilie, Ale to, że był człowiekiem modlitwy i to modlitwy podobno no, sześć godzin dziennie się modlił. I, no i znamy te anegdotyczne, że tam proszę nie przeszkadzać, że teraz brewiarz jest odmawiany, że y, modlitwy i takiego chrześcijańskiego świadectwa wobec i pokory, wobec starości i y, ograniczeń ludzkiego ciała. To po prostu jest niesamowite. Tym bardziej, że było sporo młodzieży, ale też było bardzo dużo osób starszych i niepełnosprawnych na, tej, na, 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 na placu Świętego Piotra. I widać było, że te osoby starsze, no, no, zgodnie z wiekiem, no trudniej jest wstać, trudniej jest uklęknąć, trudniej jest może znosić te... Ale ci ludzie byli po prostu niesamowici. Koło nas stała taka para, on Litwin z Ameryki, znaczy małżeństwo, ona y, y, Amerykanka, ludzie w sile wieku i oni nie chcieli usiąść, chociaż im proponowano jakiś stołeczek. Oni po prostu w garniturze, na tym, tam już później się ciepło zrobiło, cały czas trwali w modlitwie i skupieniu i widać było, że to jest potworne zmęczenie u nich, ale byli szczęśliwi.
No, ofiarowali to, to swoje stanie, cierpienie.
No mieli swoje intencje. Mieli swoje intencje najwyraźniej.
Bardzo wzruszające. Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Czas nas nagli. Moglibyśmy jeszcze tutaj słuchać wiele minut, wiele godzin, no ale dwudziesta druga wybiła zero jeden właśnie. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Naszym gościem był Jan Maria Jackowski, publicysta, a ja zapraszam na jutro na Polski Punkt Widzenia.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dobranoc. Dziękuję uprzejmie.